To na dobry początek. Dzień dobry, witam pana. Chciałbym, żeby się pan przedstawił w rozmowie.
Zdzisław Czyrka, były prezes Browaru Witnica do, do lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Obecnie pełnię funkcję przewodniczącego Rady Nadzorczej Browaru Witnica. Staram się już wycofywać z, z czynnego funkcjonowania zawodowego, żeby troszeczkę odpocząć po długich latach pracy.
Teraz przejdźmy do początków historii, czyli jak wyglądał pa-, jak wyglądało pana życie zawodowe i może tam lekko prywatne przed prywatyzacją.
Byłem jednym z działaczy Solidarności na terenie ziemi lubuskiej. Ja byłem przewodniczącym Zakładowej Komisji Solidarności w Browarze. Tak związałem się z tym zakładem. Jako działacz Solidarności funkcjonujący w tamtym okresie, gdzieś tam troszeczkę tyrany przez tamtą władzę, rozwijałem się, no i kiedy, kiedy nastała ta wolność, no, starałem się również rozwijać zawodowo. Nigdy nie interesowała mnie polityka, nie, nie, nie byłem zainteresowany takim, taką działalnością jak olbrzymia grupa działaczy Solidarności, która po okresie tym właśnie funkcjonowania w związkach zawodowych przeszła do polityki płynnie. Mnie to nie interesowało, ja chciałem się rozwijać zawodowo, dlatego też równolegle uczyłem się i pracowałem, mając określony cel.
Pan pracował w tym browarze właśnie, tak?
Tak, od samego początku, znaczy może nie od początku, bo, bo moje życie zawodowe zaczęło się wcześniej, natomiast, natomiast w pewnym okresie swojego życia przeszedłem do, do browaru Witnica, pracować jako główny mechanik browaru. I, i, no i tak zawodowo rozwijałem się poprzez te szczeble różne zawodowe, aż, aż do kiedy zostałem prezesem browaru. Młodzi ludzie podchodzą troszeczkę inaczej, inaczej do, do, do rzeczywistości. Nie zastanawiają się nad konsekwencjami, jakie nastąpią po jakichś decyzjach, w których braliśmy udział, a przecież to były ryzykanckie decyzje. Tym bardziej, że no, tam nie było, w tamtych czasach nie było czegoś takiego jak ochrona, ochrona ludzi i my mogliśmy się obawiać o, o rodzinę, o, o wszystko. Więc yy, myślę, że dzisiaj bym nie był taki odważny.
A jakie konkretnie były decyzje?
No to były decyzje o strajkach, to były decyzje o, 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 o braniu udziału w różnego rodzaju działaniach, które były zakazane, a szczególnie jeśli chodzi o po ogłoszeniu stanu wojennego, gdzie my dalej działaliśmy i, i ryzykowaliśmy. W pewnym czasie chciano wyeliminować takich aktywnych działaczy Solidarności, więc to, to były dwie metody, albo internowanie, ale internowanie musiało wynikać z czegoś, a łatwiejszym sposobem było po, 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 powoływanie do odbycia rezerwy w służbach wojskowych, więc pod pozorem powołania do rezerwy zamykano nas w jednostkach wojskowych. No i to, to, to były dla nas takie przykre doświadczenia, dlatego że kiedy mnie zamykano w Brzegu Dolnym, to wówczas w tej, w tej operacji brali udział oficerowie Wojska Polskiego. Ja rozumiem, że, że mogą, że, że brały w tym udział służby państwowe, S B, no ale niestety spotkaliśmy się z taką sytuacją, że również zaangażowane były, było Wojsko Polskie i to dla nas było przykre doświadczenie.
osiemdziesiąty dziewiąty. Jak to u Pana wyglądało wówczas? Jak się Pan czuł z tym, że kończy się P R L?
No więc to następowało, to, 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 to już nie była rewolucja, to było takie ewolucyjne, ewolucyjne przejście do normalności. I no oczywiście, no, były to ciężkie również czasy, bo, bo wiadomo, że kraj był w ruinie.
I niepewność jeszcze co do przyszłości.
Wiel, tak, wielka niepewność i, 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 i też musieliśmy się zastanawiać, jak, jak to wszystko ułożyć, żeby to zaczęło funkcjonować. I, i no właśnie, to część, część ludzi, którzy czynnie działało w, w, w Solidarności, w związkach zawodowych, zaczęło przechodzić do takiej pracy związanej z parlamentem, z, z polityką, a część trafiła do gospodarki i, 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 i tak jak w moim przypadku chciało się rozwijać zawodowo i pełnić funkcję, awansować, tak jak, jak to się powinno w normalnej gospodarce odbywać.
Stać się przedsiębiorcą, a nie politykiem.
Dokładnie tak. To, to były dwa wybory, albo, albo idziemy w tym kierunku, albo idziemy w tym kierunku.
Przejdźmy dalej, kolejne dwa lata. Dziewięćdziesiąty pierwszy. Prywatyzacja.
To był okres, kiedy zarządzający naszym krajem szukali sposobu na, na rozwój.
na rozwój przedsiębiorstw. Brakowało tego kapitału, generalnie brakowało kapitału w kraju. I teraz nasze przedsiębiorstwa, które funkcjonowały w, te, w tym systemie, chorym systemie komunistycznym, no były zacofane technologicznie, w zarządzaniu również, bo to trzeba podkreślić, te zarządzanie tymi przedsiębiorstwami było nieudolne, to, było, to, to, było, to były decyzje przypadkowe i, i, i stąd no, jedna, jedna z takich właśnie propozycji to, było, to, to była prywatyzacja, prywatyzacja tych zakładów. Niektórzy krytykują Marcelo, Balcerowicz i, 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 no i sprzedaż gospodarki y, y, krajowej. Oczywiście, no były też skrajności, natomiast generalnie prywatyzacja doprowadziła do takiej normalności w, w kraju i, i w przypadku firmy Browar Witnica, którą ja kierowałem, to ta, ta prywatyzacja, powiem wprost, ona uratowała firmę.